Pan Michał.
Tak, Michał Chojnicki.
Poznałam po kwiatach.
To dla pani.
Dziękuję. Pozwoli pan, że od razu chwycimy byka za rogi i ustalimy kilka kwestii organizacyjnych. Pozwoli pan?
Tak, proszę.
To wspaniale. Mój terminarz wygląda tak. Jutro jadę do rodziny. W niedzielę idziemy na groby i wracam do Warszawy dopiero wieczorem, także skontaktuję się z panem w poniedziałek. Do której godziny można do pana telefonować?
A do której by pani chciała?
Góra 10. Później to już jest po prostu niegrzecznie. I umówimy się do kina. Na wtorek. Jakie filmy pan lubi?
W zasadzie... Dobre.
To się dogadamy. Ja przepadam za kinem akcji, ale w tym gatunku to akurat sporo jest dobrych. A gdyby pan nie mógł we wtorek, to w grę wchodzi w czwartek. Bo ja na środę mam umówioną kosmetyczkę.
Nie, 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 wtorek mi pasuje.
To wspaniale. Bo co masz zrobić w czwartek, lepiej zrób we wtorek. <laughs>
Dobry wieczór, co podać?
Po pierwsze proszę włożyć te kwiaty do wody, kawa ze śmietanką i dwie kostki cukru.
Proszę bardzo.
Ale tak czy tak zadzwonię do pana w poniedziałek, bo gdyby coś się miało zmienić, no to jeżeli chodzi o mnie, to raczej nie. Bo jak się umawiam, to się umawiam.
Ja też.
To wspaniale. Wie pan, ja zaproponowałam to kino, bo z mojego doświadczenia, no ja z usług różnych biur i portali matrymonialnych korzystam już od jakiegoś czasu, także takie spotkanie, potem jakiś spacer pozwoli nam lepiej się poznać.
A ja jestem pierwszy raz na takiej randce w ciemno.
Ja to już nie wiem, który.
I tak bez powodzenia.
No wie pan, żaden z tych panów, z którymi się spotykałam, jakoś mi nie przypasował.
Co? Ubrudziłem się może?
<laughs> Nie, nie. Tak się tylko zastanawiam, czy pan mi przypasuje.